To robimy to z tego miejsca.
Dobrze.
Natomiast jeżeli chodzi o ułożenie elementów, bo też takie pytanie się pojawiło, to właśnie temu nam służy ten list wrapper.
Tak.
W tym list wrapperze te elementy, to jest pierwszy element, to jest drugi element, to jest trzeci element, to jest czwarty.
Okej. I jak je zamienić?
Jeżeli cokolwiek miałoby się zmienić, to po prostu możemy wyrzucić dany element.
Jak to zmienić? A nie można przełożyć? Aha.
Nie, tak się nie da.
Jakiś tam
Ojej.
Należy tutaj
<laughs>
chwyć i upuść? Nie.
kliknąć, wyrzucić i dodać nowy w to miejsce.
Nie. Aha.
Rozumiem, czyli trzeba po prostu tutaj sobie
Tak.
Ręcznie tam sobie.
pożonglować.
Trzeba się pogodzić z tym listingiem.
Ale to możemy sobie...
Notepada trzeba mieć z boku, <laughs> żeby te linki <laughs> zarządzać.
Możemy sobie to kliknąć teraz na teście, jak chcecie sobie to przeklikać, zobaczyć, jak to działa.
Ja sobie właśnie klikam za tobą.
Jestem załamana.
Jak cień.
Dlaczego?
Że nie ma tam takiego switchera pod tytułem strzałeczki.
Wyżej, niżej. No.
No to nie ma, ale to nie są aż tak często zmieniane elementy tak naprawdę.
Ale to jest stabilne, dwudziestowieczne rozwiązania.
Nie, no mamy tylko do zmiany na szczęście nazwę sekcji, więc to jest najważniejsze.
Tutaj to, co nam też przyświecało, to to, żeby zarządzić tym w taki sposób, żeby zawsze ta kolejność była zachowana, bo mieliśmy z tym problemy. Jeżeli były jakieś wgrywki, pojawiały się nowe elementy, czasami był rozjazd, jeżeli chodzi o kolejność elementów.
Tak, to wiem, bo się krzyczało.
I wybraliśmy po prostu ten sposób, bo tutaj mamy pewność i gwarancję, że te elementy będą tak, jak sobie to założyliśmy.
Dobra, to